Jeszcze dziś będziesz ze mną w raju. Razem z Panem Jezusem ukrzyżowano dwóch przestępców. Jego krzyż stał pomiędzy ich krzyżami. Nad głową Jezusa Piłat przybił napis: Oto Jezus, Król Żydowski. Przechodzący obok krzyża Żydzi czytali te słowa. Arcykapłanom nie podobał się napis i powiedzieli o tym Piłatowi, który odpowiedział: Co napisałem, to napisałem. W dole przed Golgotą żołnierze, którzy ukrzyżowali Pana Jezusa, dzielili między sobą jego odzież. Wierzchniej szaty nie rozcinali, ale rzucili o nią losy. Była godzina 9 rano, kiedy ukrzyżowano Pana Jezusa. Pierwsze słowa, które wypowiedział z krzyża, brzmiały: Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Z taką miłością modlił się za tych, którzy przybili go do krzyża i teraz bezlitośnie z niego szydzili. Golgota znajdowała się w pobliżu Jerozolimy i wielu ludzi przechodziło tamtędy, drwiąc z Bożego Syna. Znęcali się nad nim i żołnierze, i przywódcy, i kapłani, i wszyscy przechodnie. Również jeden z ukrzyżowanych przestępców drwił z niego, mówiąc: Jeśli jesteś Chrystusem, ratuj siebie i nas. Pan Jezus nie zszedł z krzyża, chociaż mógłby to zrobić. Postanowił umrzeć, żeby nas uratować. Nie odpowiadał na drwiny i zniewagi przechodniów.
Podczas gdy jeden z przestępców urągał Jezusowi, drugi z dezaprobatą popatrzył na swojego towarzysza i z wyrzutem powiedział: My zostaliśmy osądzeni sprawiedliwie, ale on niczego złego nie uczynił. Potem zwrócił się do Pana Jezusa. Panie, pamiętaj o mnie, kiedy wejdziesz do królestwa swojego. Przestępca wierzył, że Jezus jest królem. Pan Jezus wysłuchał tej modlitwy i odpowiedział mu: Zaprawdę powiadam ci, dzisiaj będziesz ze mną w raju. W tym momencie Zbawiciel przebaczył jego grzechy. Wejście do raju zostało dla niego otwarte. Anioł z ognistym mieczem, pilnujący wejścia, zniknął, dlatego że przyjął on Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Zbawiciela. Śmierć Jezusa uwolniła przestępcę od wiecznej ciemności i piekła. Na podstawie Ewangelii Łukasza, rozdział 23, wersety od 38 do 43 oraz Ewangelii Marka, rozdział 15, werset od 21 do 41. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś wzrastać w wierze i w poznawaniu Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę, subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco i śledzić zamieszczane na kanale treści. Drogi bracie i siostro, życzę Ci z całego serca, abyś mógł wzrastać w wierze i błogosławię Cię w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.